Dziedziniec Pałacu Marynki w minioną niedzielę zapełnił się osobami chętnymi do wspólnego, przyjemnego spędzenia wolnego czasu. Wszystko za sprawą inicjatywy Niedzielny obiad ze sztuką w tle. Na szczęście pogoda sprzyjała rekreacji na świeżym powietrzu. Wszyscy, którzy przybyli na miejsce, mieli okazję skosztować dań przygotowanych przez puławskich restauratorów, podziwiać występy artystyczne czy posłuchać muzyki granej na żywo. Stoły, przy których siedzieli puławianie, były ozdobione jesiennymi dekoracjami. Miłośnicy sztuki mogli podziwiać obrazy lokalnych artystów, a chętni mogli sami pokazać swoje umiejętności malarskie. Organizatorzy przygotowali również atrakcje dla najmłodszych. Nie zapomniano także o czworonogach, na których czekał słodki kącik. To pierwsze tego typu wydarzenie w naszym mieście, które z pewnością można uznać za udane ze względu na sporą liczbę osób, która wzięła w nim udział.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad 50 kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.